Nauczmy się, jak programować bazę towarów. Pamiętaj, że taką możliwość mają tylko użytkownicy o roli kierownik. Zaczynamy. Wybierz menu Bazy, a następnie Towary i kliknij ikonę Dodaj. Na początek wprowadź nazwę towaru. Kod towaru jest uzupełniany automatycznie. Można go jednak zmienić na inny, dostępny. Następnie określ cenę towaru. Zadecyduj, czy ma być zamknięta lub otwarta. Wybierz odpowiednią stawkę VAT z listy aktywnych stawek. Zdefiniuj jednostkę miary. Określ, w jakiej grupie towarowej będzie sprzedawany towar. Zadecyduj, czy do towaru będzie można dodać rabat lub narzut. Na koniec naciśnij Zapisz. Właśnie dodałeś towar do Pospay.